Poruszasz się z prędko- z prędkością sto dziesięć kilometrów na godzinę. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zmniejszyć prędkość?
Zobaczmy, o jaką sytuację. A, jest przecież, są znaki drogowe, pojawiają się znaki, co prawda są informacyjne, tak? Mamy koniec drogi ekspresowej, początek autostrady. Dokładnie to widzimy na znakach, mam nadzieję, że Państwo to widzicie. Odwołując to do obowiązujących prędkości, to musimy wiedzieć, że taka prędkość to jest zawsze dopasowana do warunków, powinna być przez nas dopasowana do warunków na drodze, ale też zawsze bezpieczna, czyli pozwalająca na zapanowanie nad pojazdem. Ale oczywiście na tych rodzajach dróg prędkości są takie administracyjne narzucone i w związku z tym my wiemy, że na drodze ekspresowej, która jest dwujezdniowa, maksymalna prędkość dopuszczalna to sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. Wjeżdżając na autostradę, maksymalna ta prędkość byłaby sto czterdzieści kilometrów na godzinę. I teraz odnosząc do pytania, poruszasz się z prędkością sto dziesięć kilometrów na godzinę, czy w tej sytuacji muszę zmniejszyć prędkość? Czy mam obowiązek zmniejszenia prędkości? Nie. Ta sytuacja, która się odnosi... A, bo to jednak filmik był właśnie. Ta sytuacja... No puśćmy filmik, zobaczmy, co tam jeszcze się będzie działo na filmiku. No widzimy jakąś drogę, która właściwie to pozostałe pasy ruchu, które się spotykają, ale, ale pytanie było raczej o to, co widzieliśmy w tym kadrze zatrzymanym, także wszystko, wszystko jest jak najbardziej poprawne. Więc tutaj moglibyśmy wręcz pomyśleć o podwyższeniu prędkości, zakładając oczywiście dobre warunki, pełną płynność ruchu i, i wszystko inne to, co moglibyśmy zakładać czy, czy wziąć pod uwagę na tej drodze.